Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Przed mikrofonem Tomasz Smokowski i niezawodny Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Cracovia zmierzy się z warszawską Legią.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Pora przyjrzeć się, jaki skład wystawiła Cracovia. Na moje oko wyjdą ustawieniem jeden pięć cztery jeden, Jacku.
Też tak sądzę. To sugerowałoby, że solidnie zabezpieczą tyły, ale też w razie potrzeby mogą łatwo przejść do bardziej ofensywnego ustawienia. Wystarczy, że boczni obrońcy włączą się do ataku. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało ostatecznie na murawie.
A oto skład, w jakim zagra Legia Warszawa. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w jeden cztery trzy trzy.
No to zaczęło się. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Sędzia odgwizduje teraz spalonego. Prawie idealne było to podanie, Jacku, prawie.
Tak, mogło być groźnie. Bardzo dobra decyzja.
Cracovia traci piłkę.
Sokołowski. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb. Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne.
Warto próbować, Tomku, ale próbować trzeba z głową, to nie mogło wpaść.
Jest silny, umie chronić piłkę ciałem, nie odda jej łatwo. Sokołowski. Jędrzejczyk. Sokołowski. Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. Udane wejście w przeciwnika. Hanka. Krupa. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Co zrobi teraz Sergiu Hanka? Okazja do dośrodkowania teraz. Dośrodkowanie bez problemu wyłapuje bramkarz. Johansson. Ładnie, za plecy obrońców. No, mieliśmy sytuację na styku. Bramkarz pierwszy dopadł do piłki, ale napastnikowi brakowało niewiele. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań. Faul na zawodniku Legii, ale warszawiacy wciąż przy piłce. Zastosowana korzyść. Traci piłkę po tym wejściu. Za chwilę Legia wykona wrzut z autu. I strata. Fatalne zagranie. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Szybkie wykonanie. Mamy krótkie rozegranie.
Legioniści oddają piłkę. Boczna strefa boiska wolna. Cracovia może ją wykorzystać. Jesteśmy coraz bliżej bramki. Robi się groźnie. Tu nie było żadnego niebezpieczeństwa. Łatwa wrzutka. Sokołowski. Zdecydowane, twarde wejście teraz. Teraz naprawdę świetna piłka. A jednak, jednak offside. A tak było blisko, Jacku.
Rzeczywiście, zwłaszcza do tego podania nie można się przyczepić. Naprawdę dobrze to wyglądało. Jedyne zastrzeżenie można mieć do nieco zbyt wczesnego startu do piłki i to niestety zdecydowało o przekroczeniu linii spalonego. Cóż, trzeba będzie akcję zbudować od nowa.
Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Ale jednak czegoś zabrakło. Atak kończy się niezgodnie z oczekiwaniami. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Ruszył do ataku, chyba wie, co chce zrobić. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Sergiu Hanka. Krupa. Piłkę przechwytują rywale. Sokołowski. Legia teraz w natarciu. Przeciwnik na niego naciska, ale nie daje sobie odebrać piłki. Doskonała piłka za obronę. Wrzutka zbyt czytelna. Obrońcy nie pozwalają na dobre dogranie. Zrobiło się dużo miejsca na skrzydle dla Legii. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Za bardzo się cofają, aż proszą się o wysoki pressing. Zagranie do Jędrzejczyka. Podanie do Jędrzejczyka.
Próba odbioru i przerwany atak. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. I zaczynamy już drugą połowę. Miejmy nadzieję, że oba zespoły z nową werwą ruszą do gry. Na tablicy wyników remis. Wszołek. Johansson. Paweł Wszołek. Dali mu miejsce, może stąd dośrodkować. Do Pawła Wszołka. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Nie, nie. Takim strzałem głową nie mogli go pokonać.
Otóż to on dobrze wiedział, którędy to poleci. Łatwo obronił. Statystyki są nieubłagane, Tomku. Ta drużyna po prostu nie stwarza sobie dogodnych sytuacji. Niby uchodziła za faworyta przed meczem, ale zupełnie nam tego nie potwierdza. Moim zdaniem brakuje tutaj dynamiki, entuzjazmu i po prostu waleczności.
To podanie teraz było naprawdę niedobre. Bartosz Slisz. Slisz. A teraz znakomite dogranie. Nic z tej akcji już nie będzie. Ale strzał zablokowany. Kłopot z rozegraniem. No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny. Jak sądzisz? Sędzia chyba tu nie przesadza.
Żółta kartka to chyba najniższy wymiar kary.
Mamy zatem zmianę w Legii Warszawa. Slisz. Spalony? Jak oceniasz tę decyzję, Jacku?
Ciężka sprawa, jeśli był spalony, to naprawdę minimalny, trudna sytuacja do oceny.
Sztab trenerski wojskowych nie czeka, będzie korekta składu. Piłka wprost pod nogi przeciwnika. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Cracovia wciąż przy piłce, do bramki niedaleko. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Szansa na objęcie prowadzenia. I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi, nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia. Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu. Zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim.
Prowadzą zatem jeden do zera. Bartosz Slisz. Cierpliwie teraz na granicy pola karnego. Szukają luki. Oj, za wcześnie pochwaliliśmy tę akcję. Wystarczył moment, już skasowana. Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych. Bartosz Slisz. No i będzie aut bramkowy, a zapowiadało się naprawdę groźnie. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Sergiu Hanka. Kornel Rupa. Cracovia może zaatakować przy linii bocznej. Dobra sytuacja na centrę. Piłka zagrana do Van Amersfoorta. Zablokowany ten strzał. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Slisz. Legia teraz w natarciu. Wszołek. Nie może chybić! Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper Tomku był tu na straconej pozycji, ale broni.
Łatwy strzał, niewielkie wyzwanie dla bramkarza. dziesięć minut do końca tego meczu. Cracovia w ostatniej akcji tego meczu chce jeszcze doprowadzić do remisu, jeśli zdąży. Może teraz, może wyrównają. Ale nic z tego, górą bramkarz.
To był bardzo trudny do obrony strzał.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, po to jest ławka. W pole karne, głęboko teraz. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Sędzia pozwala Cracovii grać. Zobaczymy, czy jeszcze wróci do tego przewinienia. Nic z tego, spokojnie broni bramkarz. Slisz. Nie ma szans do tego dojść. Kornel Rupa.
Sędzia zadecydował o doliczeniu trzech minut gry. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Gol! Gol! Mecz ma się ku końcowi, a tu znowu mamy remis.
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Wydawało się, że już nic nie ugrają, a jednak mamy wyrównanie w doliczonym czasie gry. Pytanie, czy pokuszą się jeszcze o zwycięskie trafienie?
Mamy wynik remisowy. jeden do jednego. Paweł Wszołek.